Puls biznesu do słuchania.
Prezes LuxVet24 powiedział, dlaczego przychodniom weterynaryjnym opłaca się przyłączyć do sieci. Marta Pasikowska, lekarz weterynarii z wrocławskiej przychodni Viva, mówi, dlaczego wcale tak mocno się nie pali do oddania kliniki w ręce inwestora. Opowiada też, jak kosztowne jest założenie przychodni weterynaryjnej. Ponieważ chciałam ustalić, czy biznes jest rozwojowy, zapytałam ją najpierw, czy leczy coraz starsze zwierzęta, co by oznaczało, że klientów przybywa.
Tak, zdecydowanie ten wiek zwierząt domowych się zdecydowanie zwiększył. Jest to związane głównie z tym, że po pierwsze ta opieka medyczna jest dużo szerzej zakrojona, jest dużo lepsza diagnostyka niż jeszcze parę lat temu, dzięki czemu te zwierzęta żyją dłużej, ale też faktycznie jest sporo pacjentów geriatrycznych, którzy żyją z wieloma schorzeniami tego wieku starszego, ale zdecydowanie ta średnia wieku życia zwierząt w ostatnich latach dosyć mocno się wydłużyła.
A czy razem z lepszą diagnostyką przybywa też specjalistycznych leków dla zwierząt?
Tak, natomiast nie ma co ukrywać, że rynek weterynaryjnych produktów leczniczych jest dużo mniejszy niż rynek produktów leczniczych dla ludzi. W związku z czym niestety ten postęp odnośnie nowych terapii jest troszeczkę wolniejszy. No i często też mamy tego typu problemy, że leki, które są dostępne dla lekarzy ludzkich, w weterynarii nie pojawiają się jako weterynaryjne produkty lecznicze i w szczególności dotyczy to takich leków zaawansowanej terapii, leków biologicznych, więc tutaj na pewno jest jakaś nisza, która jeszcze wymaga tego wypełnienia.
Teraz chciałabym Panią podpytać troszeczkę o biznes, czyli czy prowadzenie przychodni weterynaryjnej to jest dobry biznes i ile trzeba zainwestować na starcie, żeby w ogóle zacząć?
Myślę, że dobrze prowadzona przychodnia weterynaryjna oczywiście może być dość dochodowa, natomiast tutaj trzeba wziąć pod uwagę to, że faktycznie żeby sprawna, funkcjonująca przychodnia weterynaryjna mogła istnieć, to wymaga to dosyć dużych inwestycji sprzętowych, bo tak naprawdę my jako lekarze musimy mieć sprzęt, który po pierwsze jest sprzętem gabinetowym, czyli sprzętem diagnostycznym, ale oprócz tego też cały sprzęt operacyjny. W związku z czym to wszystko też zależy od wielkości gabinetu, jaki chcemy założyć. No bo myślę, że to są kwoty od kilkuset tysięcy, natomiast to wszystko zależy od skali, bo tak naprawdę gabinety weterynaryjne mamy od gabinetów jednoosobowych, gdzie mamy tylko absolutnie podstawowy sprzęt, po bardzo duże kliniki. No i wiadomo, że tutaj ta Rozległość inwestycji jest bardzo różna, natomiast myślę, że taki minimalny próg to jest właśnie to kilkaset tysięcy na wejście, na zaopatrzenie w taki sprzęt, który w tym momencie już jest standardem w diagnostyce.
I czy to jest dobry biznes?
Może to być biznes, który przynosi dobry dochód, natomiast jest to też biznes, który wiąże się z dużą ilością kosztów, więc tutaj bardzo istotne jest faktycznie to wypośrodkowanie stosunku kosztów do zysków, jakie utrzymujemy. Więc tak, jak najbardziej, natomiast też nie jest to, powiedzmy, łatwy biznes w takim sensie, że generuje same przychody, jednak tutaj ta proporcja przychodów do kosztów jest dosyć duża.
A Pani zdaniem, czy w Polsce jest wystarczająco dużo przychodni weterynaryjnych albo szpitali dla zwierząt? Za dużo, za mało, odpowiednia liczba?
Powiedziałabym tak, że jeżeli chodzi o ilość w ogóle przychodni weterynaryjnych czy gabinetów weterynaryjnych, mamy ich bardzo dużo, szczególnie w tych miastach takich akademickich, gdzie mamy uniwersytety weterynaryjne. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli chodzi o deficyt, to jest deficyt dużych klinik całodobowych ze szpitalami. I tutaj faktycznie wydaje mi się, że jest to problem. Niestety większość przychodni całodobowych zamyka te usługi nocne i to jest na pewno brak, który w weterynarii jest, więc wydaje mi się, że generalnie ilość gabinetów jest dosyć duża, natomiast chyba przyszłościowo raczej będzie to wyglądać tak, że te mniejsze gabinety będą gdzieś tam się powoli zamykać na rzecz większych klinik, gdzie jest większy zespół specjalistów i jest możliwość zaopiekowania się tym pacjentem całodobowo.
A może dojdzie do konsolidacji, bo właśnie to jest moje następne pytanie. W Polsce dwa duże fundusze zaczęły ostatnio konsolidację rynku, kupują przychodnie, zapowiadają budowę szpitali. Czy myśli Pani, że coś takiego się w Polsce wydarzy, że będziemy mieli kilka dużych sieci weterynaryjnych?
Biorąc pod uwagę, jak to wygląda na zachodzie, tak naprawdę te firmy już funkcjonują w dosyć taki szeroko zakrojony sposób, także jak najbardziej myślę, że to się prędzej czy później wydarzy i na pewno ma to swoje plusy pod kątem czy dostępności właśnie specjalistów, czy możliwości odsyłania nawzajem sobie pacjentów, przekazywania, stosowania szeroko zakrojonej diagnostyki, bo jeżeli w jednym ośrodku nie mamy danego sprzętu, to zawsze możemy wtedy odesłać do drugiego ośrodka, więc myślę, że gdzieś tam na pewno ma to rację bytu. Natomiast to, czy wchodzenie w taką sieć jest zasadne, to też wydaje mi się zależy już konkretnie od specyfiki danej jednostki, danej przychodni. Na przykład w naszym przypadku jest tak, że my jesteśmy taką przychodnią bardzo mocno sfokusowaną na zespole konkretnym i tutaj na przykład takie sytuacje jak transfery pracowników z jednej do drugiej placówki no, byłyby czymś z naszego punktu widzenia w tej chwili niekorzystnym. Natomiast no, uważam, że na pewno są tego duże plusy z punktu widzenia właśnie takiej dostępności, czy sprzętu, czy leków, czy innych środków. Natomiast no, oczywiście wiąże się też to z pewnymi ograniczeniami i z tego co wiem, na razie niewiele placówek jest bardzo chętnych do wchodzenia w tego typu kooperacje, natomiast myślę, że w najbliższych latach to się zmieni.
Ja rozumiem, że pani nie chciałaby dołączyć do dużej sieci.
Na tym etapie, na którym jesteśmy, wydaje mi się, że nie. Głównie ze względu na to, że nasza przychodnia jest taką przychodnią z jednej strony dającą możliwości szerokiej diagnostyki i działania w dosyć dużym obszarze, ale z drugiej strony przychodnią w pewnym sensie rodzinną, to znaczy nie dużą kliniką anonimową, gdzie ten przemiał pacjentów jest, brzydko mówiąc, duży, natomiast trochę się skupiamy jednak na tym, żeby ci pacjenci byli traktowani indywidualnie. No i na tym etapie nie widzę tutaj dla nas drogi w takiej dużej sieci.
A myśli pani o rozwoju swojej przychodni, czyli że myśli pani, że będziecie inwestować właśnie, powiększać się, powiększać zespół, powiększać gabinety?
W zasadzie od kilku lat no już jesteśmy po jednej rozbudowie i planujemy teraz kolejny remont, więc tak naprawdę cały czas ten zespół się powiększa, cały czas dochodzą nowe osoby i lekarze, i technicy, i zespół taki stricte recepcyjny, także tak jak najbardziej cały czas gdzieś tam na ten rozwój stawiamy.
To wszystkiego dobrego w takim razie. Dziękuję za rozmowę. Naszym gościem była pani Marta Pasikowska, lekarz weterynarii z przychodni weterynaryjnej Viva we Wrocławiu.
Dziękuję uprzejmie.